Więc jesteśmy na pie- pierwszy raz w sumie na turnieju w Morągu. Jest to dla nas nowe doświadczenie w tej części Polski, żeby poznać e, inne troszkę drużyny, niż to zwykle bywa. E, Jesteśmy zadowoleni z organizacji, e, z sędziów bardzo, którzy uczciwie podchodzą do tej dyscypliny. Em, Na pewno będziemy chciały tutaj wrócić, ale w tej chwili najważniejsze dla nas jest zebrać doświadczenie przed e, Mistrzostwami Polski Masters, które już są za miesiąc, więc jest to na pewno dla nas e, super sprawdzian, tak naprawdę ostatni sprawdzian przed e, tymi zawodami.
Mhm. A taki turniej dla was to bardziej rywalizacja czy zabawa?
Tak naprawdę między nami kobietami do pierwszego gwizdka zabawa, a potem wiadomo, dajemy z siebie wszystko i tutaj chcemy jakby e, wycisnąć tyle, ile można, żeby i się doskonalić jako drużyna, też indywidualnie, ale najważniejsze jako drużyna, zbierać doświadczenie i stawiać sobie coraz wyższe cele.